A jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo aut. Jesteśmy aktualnie w muzeum w Maltis. No. No, co tam łysy? No, co tam łysy?
Nacisnąć.
O mój Boże! Co to jest? A S M R? Dobra. Koniec A S M R. Teraz mamy tutaj jakieś motory z Matrixa. Tutaj jakiś czołg. Sz-, y,
Wojenny. To nie jest to. Wiesz, co to jest?
Szendołasz.
To jest wszędołaz to jest, to jest wszędołaz, nie rozumiesz, to jest wszędołaz.
Tutaj jakiś ten. No mówię, że to jest Szendołaz. Tutaj auto w połowie rozdupcone. Takie, no. Nagram. Ale motor.
Mm.
Oto Formuła trzydzieści dwa znaczy.
trzydzieści dwa.
Jakaś żółta, dziwna. Mariusz Pudzianowski. Nie rób tak.
A tutaj...
Tutaj jakieś dziwne wiatraki.
E, nie, to jest akurat chyba od łódek.
Tutaj macie, możecie se...
Chodźcie, zobaczymy go-kart.
Czekaj! Może...
Go-kart.
No ale kurde, niech sobie tutaj przeczytają, jak będą chcieli. Tutaj macie, możecie sobie... Tutaj macie jeszcze... Możecie się zatrzymać. Niestety nie można dotykać. Łe.
A tutaj o, tu o, jest go-kart.
Tu gokardor.
Go-kart.
Nie dotykaj.
Ej, bo dotknąłem.
Gaśnica. No. O mój Boże! Czyżby to?
Straż pożarna!
Straż pożarna, jej. A tutaj, no, straż pożarna.
Motor!
Co to jest za antena?
Tutaj straż.
A tutaj mamy tramwaje.
Powiedzieć wam, jak się Julka nazywa?